Dzień dobry, witam koleżanki, kolegów. Jak już wcześniej mówiłem rok temu, że mierzę się z zamiarem zredukowania rozpłodu, bo stado się tak dużo powiększyło, że po prostu <clears throat> już nie daje rady ogarniać tego wszystkiego i zdecydowałem się przeznaczyć na aukcję 21 gołębi. Część jest gołębi rozpłodowych, część gołębi młodych po gołębiach rozpłodowych. Myślę, że materiał jest naprawdę dobry, o czym świadczą moje wyniki, aczkolwiek też wyniki u innych. Myślę, że kto nabędzie gołębia na tej aukcji, na pewno będzie z tego zadowolony.
A Panie Zbyszku, ja mam w takim wypadku pytanie. Co to są za gołębie, z jakich mniej więcej gołębi?
Gołębie moje, tak jak wszyscy wiedzą, wywodzą się z gołębi Coena Minderhouda. Są to gołębie Van den Abele, Albert Derwa, a wszystko dzięki samicy, która się ma nazwę Super 321, od niej się dużo zaczęło. Była to wybitna samica rozpłodowa, jej już teraz nie ma, bo przestała się nieść. Wybitna samica rozpłodowa, która wydała wiele wspaniałych lotników i wiele wspaniałych gołębi, które dawały też lotniki, nie tylko u mnie, nawet jest taki, to na zdjęciu będzie widać top 10, to chyba jest tam 90 parę konkursów w pierwszej setce zrobiły dzieci i wnuki, bez prawnuków, bo tam prawnuków by się nie zmieściło po prostu, jakby jeszcze cofał się do prawnuków. Taka to była samica wybitna. Też bardzo dobrze sprawdzają się gołębie Verkamen, bardzo dobrze, które te pierwsze gołębie kupiłem osobiście pierwszego Verkamena, to było z takiego Jokera, super się sprawdziły, później do Grzesia Buganika z Żagania, on tam ich chyba dosyć dużo tych Verkamenów. Wymieniliśmy się tymi gołębiami i to było strzał w dziesiątkę, między innymi objawienie wywodzi się praktycznie 75% Verkamen, który był 13 razy pierwszy w pierwszej dziesiątce. Także no jest i też są gołębie z Jansena, ze starej linii z 214 to były Janseny. No i ta krzyżówka, wiadomo, nie wymienię wszystkich, bo tam gdzieś pojedyncze gołębie gdzieś się zawsze dorzucało z innych hodowli, ale nie zawsze one po prostu spełniały moje kryteria. Ja zawsze podchodzę do tego, że gołąb, żeby go włączyć do mojej hodowli, musi ci dawać lepsze gołębie niż ja mam. Jeżeli może być z najwyższej półki, ale jeżeli te gołębie nie spełniają moich kryteriów, one są usuwane. Także na tej zasadzie u mnie to się wszystko odbywa.
Także zapraszamy hodowcy.
Zapraszam do aukcji. Dziękuję. Dobry lot.